Jacek Hoga, dzień dobry. Kultura kłamstwa, więc czy jadłeś już dziś obiad? Żyjemy w tak wszechogarniającej kulturze kłamstwa, że przestaliśmy ją zauważyć, co jest strasznie męczące. Kłamstwo dziecka nikogo nie oburza. Kłamstwo nauczyciela. Po prostu nie da się przecież rzekomo żyć w naszym świecie bez kłamstwa. No i rzeczywiście pytanie, czy się nie da? A może dochodzimy do sytuacji, w której kłamstwo uniemożliwia nam po prostu już życie. I teraz tak. Czy to będzie sprawozdawczość wojskowa w Polsce, która jest kłamliwa od samego dołu do samej góry? Wszyscy wiedzą, że jest kłamstwo, ale jak ktoś próbuje <laughs> raportować prawdę, to przełożeni są zdumieni i zastanawiają się, co, o co chodzi temu palantowi, mówiąc delikatnie, bo język żołnierski jest trochę inny. Dalej mamy sytuację, w której e, no oczywiście w służbach trzeba kłamać, nie da się nie kłamać. E, w relacjach finansowych, zawodowych no musimy robić drobne kłamstwa i to właściwie nie są kłamstwa nawet, to są takie e, ułatwienia, tak? Lepiej, łatwiej powiedzieć, że się źle czuję, niż e, że zas- zaspałem. Łatwiej pani się wykręcić, że ma pewne trudności obiektywne, naturalne e, dla niewiast, niż powiedzieć, że no nie wiem, nie przygotowała się na przykład, nie? I to doprowadzone jest do takiego poziomu, że jak rozmawiałem kiedyś z jednym pułkownikiem polskiego wywiadu, on mówi, że miał taką sytuację, że wrócił do domu z pracy, no i żona go pyta, czy jadłeś już obiad. A on mówi, nie, nie, nie jadłem. Ech, odruchowo skłamał i zaczął się zastanawiać właściwie, o co mu chodzi. Przecież to, czy jakby powiedział prawdę, żona by się nie obraziła, w niczym by to nikomu nie zaszkodziło. No jadł podczas jakiegoś służbowego spotkania, ech, ale przez swoją pracę, służbę miał tak wbitą kulturę kłamstwa do głowy, że do głowy mu nie przyszło nawet, żeby powiedzieć prawdę i odruchowo jak dostał pytanie, to płynnie skłamał. I to e, no, jest nagminne w relacjach dzieci w stosunku do rodziców, rodziców między sobą, w, w relacjach służbowych. <laughs> Spójrzmy na, się oburzamy na przykład na, na e, kłamstwa. E, no ale trzeba zadać sobie pytanie, skąd to wszystko wynika. Raz, czy sami nie ulegamy, a w jakiejś mierze chyba niestety wszyscy ulegamy, ale są tacy, którzy no, naprawdę dokładają staranności i znam takich. Nie tylko, żeby nie skłamać poprzez używanie zastrzeżenia domyślnego, czego nie znoszę, Taki jezuicki wynalazek z siedemnastego wieku, który generalnie w niektórych przypadkach rzeczywiście może nie być niegodziwy moralnie. Może być tak, że będzie godziwy moralnie, ale jest tak nadużywany, że jest obrzydliwie niesmaczny, że niczym nie różni się od kłamstwa, wręcz swoją perfidią doprowadza do tego, że kłamstwo jest jeszcze gorszego poziomu. I mówię tutaj o swoich jakichś relacjach czy rozmowach, jakie miałem z jakimiś biskupami, kurialistami, proboszczami, wikarymi, zakonnikami, którzy bezczelnie kłamali. I jeszcze jak im się zasugerowało, że przecież bez sensu obaj wiemy, że kłamiemy, to jeszcze furii dostawał e, uczennicami i uczniami w szkole. E, to jest takie ciekawe, że im bardziej niższy jest stan, powiedzmy, społeczny czy moralny człowieka w pewnym sensie, tym bardziej jest on uczciwszy. Łatwiej nawrócić prostytutkę niż eleganckiego dżentelmena, który czasami zdradza żonę i udaje, że to się nie zdarza i że w ogóle to nie jest e, typowe dla niego. Dlaczego? No bo swoją mizerię człowiek widzi. Ja miałem tak, jak uczyłem w gimnazjum, gdzieś tam w dwa tysiące szóstym, siódmym roku, że no właśnie, miałem taką klasę, która była O N, wszyscy nauczyciele ją uwielbi-, uwielbiali, ja nie znosiłem. Miałem klasę, w której było dużo osób z jakimiś nawet stwierdzonymi ograniczeniami. Tam był też nauczyciel wspomagający, bo to tam, no nieważne. No i tam nie dość, że byli uczniowie tacy, którzy no mieli po prostu jakieś obiektywne trudności, nie byli w stanie dorównać poziomowi średniej, to jeszcze zrobili klasę z nich, plus uczniów z trudnościami takimi już nie umysłowymi, ale moralnymi, rodzinnymi, z trudnością w uczeniu się taką zwykłą. W związku z czym zrobili takie kombo, że potem nienawidzili chodzić do tej klasy nauczyciele. A ja tą klasę lubiłem, bo byli uczciwi. Różnica była taka. Jak przyłapałem na ściąganiu kogoś z dobrej klasy, to jeszcze mnie oskarżył, że kłamię, że wmawiam. Rodzice przychodzili, awantury robili, że jak śmiałem jedynkę uczniowi czy uczennicy po-, postawić ich ukochanemu dziecku, ono by nigdy nie skłamało, nigdy nie ściągało. A jak przyłapałem, <laughs> po pierwsze, ci ze słabszych klas nie ściągali tak przy mnie, albo robili to sprytniej. Wiadomo, że część na pewno dawała radę, ale generalnie tam było łatwiej wytłumaczenie im, że będę im naprawdę ułatwiał życie, ale nie znoszę kłamstwa.
Ci z klas dobrych nie, tego w ogóle nie rozumieli. A ci z klas słabszych, no cóż, przyłapałem chłopaka, tam przeszkadzał mi po prostu bardzo, tak? Czy tam coś na przerwie w stosunku do ucznia jakiegoś nabroił. Mówię, zrobiłeś? Zrobiłem. Zrobiłem. E, kara formalna czy nieformalna? Już <laughs> wiedzieli, jak na czym świat jest ułożony, jaki jest ten nauczyciel. Mówili nieformalna. No to patrzyłem na strukturę fizyczną delikwenta i starałem się powiedzieć tyle jakichś ćwiczeń tam, przysiadów, pompek, czegoś, żeby mi nie zemdlał, ale żeby się zmęczył na ładne kilka lekcji. I to pomagało. I oni rozumieli, jakie są zasady, starali się ich nie łamać, jak łamali, no bo jednak młodzież to młodzież, to nie kręcili. A właśnie te dobre dzieci z dobrych domów, to był taki ból tego oszustwa, tak? Tego kłamania w żywe oczy, zapieranie się rzeczywistości, E, <laughs> włącznie z matkami, najczęściej mamami niestety, bo to ojcowie raczej rzadziej przychodzą na, na, na jakieś rozmowy z nauczycielami. I taka mama na przykład, że ja, to jest moja wina, że jej syn dostał jedynkę z W O S u czy tam historii, bo nie umiem uczyć. I że to jest bezczelność, że jeszcze go posądziłem o, o ściąganie, że on jest uczciwym człowiekiem, nigdy by nie ściągał. No i mówię, że no nic nie umiał oprócz tego, że nie ściągał. Że ściągał. No i że... I ona znowu, że to moja wina. Ja mówię, czy pani patrzała w zeszyt syna? A on mówi, co to ma do rzeczy? A ja nauczony, jakby to ładnie na, e, e, nazwać, typowymi trudnościami szkoły poniżej średniej w mieście typu Torunia, e, zacząłem mieć metodę, że na ostatniej lekcji przed e, klasówką e, uczniowie dostawali pytania i odpowiedzi dyktowane do zeszytu przeze mnie. Po prostu tych pytań było dwa razy więcej niż, niż było na klasówce, ale pytania i odpowiedzi mieli dyktowane do zeszytu. No i dopiero jak kazałem otworzyć tej krzyczącej matce, która podważała moją ocenę co do niesolidności syna, już pominijmy na chwilę uczciwość, zeszyt, gdzie był temat, data, pytania, <laughs> odpowiedzi, to mina tej kobiety na chwilę była, pozostała bezcenna. W końcu, w końcu się zamknęła. Ale e, czy już znowu różne środowiska, które obserwuję już w dorosłym życiu, tak? E, pomijając to, jakie to środowisko mm, pozarządowe, tak? Zaliczyli jakąś wtopę. Moralnie nie. Z perspektywy przepisów tak.
Pierwsze, co usłyszałem, panowie, ustalmy wersję. I nieważne było, że mogli powiedzieć prawdę, że naprawdę to był kłopot, ale prawda by im nie zrobiła krzywdy, tak? To jest ten poziom, że prawda nie zrobiłaby im krzywdy, ale muszą skłamać. No nie wytrzymaliby. E, dwo, dwóch myśliwych, jakieś tam koło myśliwskie, obu znałem. Obaj używali termowizji i noktowizji w czasach, kiedy to jeszcze było nielegalne. To nie było przestępstwo, to było jakieś tam wykroczenie przeciwko prawu łowieckiemu. Także wielkich konsekwencji z tego by nie było. Wiedziałem, jaką termę ma jeden, widziałem, jaką noktowizję ma drugi. <laughs> I siedzimy w trójkę. I jeden z nich nagle mówi tak, jak w misiu do mikrofonu. To jest skandal, że nie, są tacy myśliwi, którzy jakby obniżają poziom etyczny naszego środowiska, używając niedozwolonych urządzeń elektronicznych w lesie. Na co ten drugi? Tak, to jest oburzające. Na szczęście w naszym kole, czyli ich kole, a obaj mieli, nie ma takich ludzi, którzy by w taki sposób etykę łowiecką podważali. Tak, musimy, na to pierwsze, musimy dopilnować, żeby takich ludzi zgłaszać jednak tam do sądu łowieckiego, bo to jest oburzające, że są ludzie, którzy w taki sposób się zachowują. I sobie myślę, Boże, jeden ma, drugi ma, ja wiem, że mają, oni o sobie co najmniej podejrzewają ostro, że mają. I takie, takie kwiatki rytualne. No i tutaj można by dodać co? Przykład idzie z góry, ryba się psuje od głowy. Jeśli mamy w porządek konstytucyjny wpisaną zasadę nieodpowiedzialności posłów, senatorów i całych partii za swoje obietnice wyborcze i jest to wbijane do głów dzieciom jako jedna z zasadniczych przypadłości wolnej, nowoczesnej demokracji, że głos posła jest wolny i niczym niezwiązany, to znaczy, że dzieci uczymy, że wolno kłamać. Kłamstwo jest powszechne, dlatego że przykład idzie z góry. Posłowie, ministrowie, prezydenci, premierzy, oni wszyscy kłamią, widzimy jak kłamią i nawet opozycja, obojętnie która akurat jest, bo to są siebie warci, często nie robi zarzutu z kłamstwa, je, jeżeli akurat im się to nie przyda. Kłamią jak z nut, powieka im nie drgnie, co innego robią, co innego obiecywali, nie dotrzymują umów i nie widzą w tym problemu, bo zgodnie z prawem polskim wolno im kłamać. No to jeśli im wolno kłamać, policja po zmianie literki z M na P Również ma w kulturze swojej kłamstwo nieustanne. Co innego świadek zeznaje, co innego policjant pisze. W sądach to samo, tak? Widziałem zeznanie siedemnastolatka. Zeznał, powiedział trzy zdania. Sędzia powtórzył po nim jedno. Protokolantka zapisała jedno. No to siedemnastolatek powtórzył wszystkie trzy zdania. Sędzia powtórzył jedno. No to następne pytanie. I znowu to samo. Za drugim czy trzecim razem e, sędzia przerwał i powiedział młodemu człowiekowi, że oskarży go o obrazę sądu, jeżeli to się będzie e, trwało dalej, tak? Pomijam już absurdalną zasadę, że nieważne jest, co powie świadek, ważne jest, co po nim powtórzy sędzia. Ten zwyczaj chyba z czasów stalinowskich pochodzi, tak mi się wydaje, ale nie sprawdzałem. Prokurator nie robi zgodnie ze swoją opinią, urzędnik nie podejmuje decyzji, na przykład skarbowy, zgodnie ze zdrowym rozsądkiem i przepisem, tylko powołuje się na prawo powielaczowe, teraz już prawo mailowe, to znaczy nieformalne decyzje przełożonych. I to jest święta krowa, której nie wolno naruszyć. Nie wolno <laughs> działać zgodnie z własnym rozsądkiem, nie wolno zgodnie z przepisami. Musi być z głupią decyzją przełożonego. To samo jest z wprowadzaniem, nie wiem, zmian w sejmach, w Sejmie, w nowelizacjach różnego typu. Ta powszechna kultura kłamstwa nie jest do zwalczenia w inny sposób niż taki najzwyczajniejszy, tak jak i z demografią, tak jak i z kryzysem w kościele i z wieloma innymi rzeczami. Zaczynamy od siebie. Święty Benedykt nie jest naturalnym produktem swoich czasów. Jest człowiekiem, który uciekł na pustynię w sensie staropolskim, znaczy na miejsce niezamieszkane, bo nie mógł znieść zepsucia, które wokół niego było. I tak samo my, może nie musimy uciekać na pustynię, ale warto z pewnością, żebyśmy zaczęli po prostu zachowywać się godziwie, bez względu na konsekwencje dla nas, bo najczęściej strachy na lachy, te konsekwencje są dużo mniejsze niż się ludziom wydaje. Dużo mniejsze. Też można by o tym materiał zrobić, że nie zagrożenie nas przeraża, tylko wizja zagrożenia. Wizja zagrożenia, wyobrażenie kłopotu jest dużo większym kłopotem niż sam kłopot, czego i ja doświadczyłem wielokrotnie, wy wszyscy Państwo słuchający cierpliwie tak długiego materiału e, nieraz w swoim życiu. W związku z czym po prostu przestańmy kłamać, mówmy prawdę, nie wciskajmy kitu dzieciom od pierwszego roku życia. Rozliczajmy ludzi wokół siebie z niewinnych kłamstewek, nie w sensie jakiegoś okrucieństwa wobec nich, tylko właśnie w sensie wzajemnego sztorcowania się, że ej, kurczę, no po co kłamiesz, tak? Po co kłamiesz? Przestańmy kłamać, świat będzie piękniejszy.